Nie no, S, tak? No, jest ryjuwa i czarny.
A, bo to ma Lando.
No co, na pozycję kurwa wyjściowej wyjebane, tak?
Jest ryjuwa i czarduch. Ten już tam strzela, ten już z rakiet strzela, co się dzieje? Aha, no dobra.
Pojebany jakiś. A gdzie on jest? Aha, odpierdala gówno, kurwa, już męt jebany.
Nie wiem.
Pipkę se, kurwa, szelmencie. O, już spocona pipka, dziś wychyła, wysrywa. O kurwa mać. Chuj. Rzucam. No kurwa mać, akurat jak ich poraziłem, to kurwa mnie przyciągnie. Jebany śmieć, kurwa. W pizdę se uderz, ty kurwa męcie jebany, help. S kurwa, jebany śmieciu, tylko nie ma HP w ogóle. 130 HP. Ja pierdolę, kurwa. O, mol do mnie idzie. Help. A, kurwa. Frajer lata ciągle. Już go strącam, dawaj, dawaj, dawaj. O, zdziwiony, że tam nie ma wyjścia, ojej.
Ktoś ma chyba jakieś cheaty.
Ten frajer może, kurwa, tym bobą, bo dziwnie lata, nie wiem. Ale skąd wniosek w ogóle, że ten? Przede mną?
Zaraz ci powiem.
Help, help, help! Zgon. Kurwa mać, jebany frajer, kurwa. 18 level, na power, lepiej ci myśli, kurwa, lepiej ci myśli. Ścierwo jebane.
Coś mnie podnosi do góry jakoś bardzo wysoko. Co jakiś czas mam taki jakby ja bym podskoczył bardzo wysoko. Takie tak jakby do góry mnie coś wyrzuca.
Aha.
Tak jakby ktoś miał taką umiejętność.
Aha.
Ale to miałem tak dwa razy na razie, nie wiem, czy to jakiś bug, czy co to było, ale...
Za mną? Kurwa mać. Gdzie on jest? O, chodź, o kurwa, chodź.
Tutaj.
O chuj. Ty wyjdziesz? Przepraszam. Kurwa mać, no. Farty jebane, pierdolone. Team kurwa botów jak zawsze, ja pierdolę po prostu.
Znowu coś mnie tak rzuciło jakoś po ziemi.
Nie wiem, ja nie mogę nic zrobić, kurwa, się napierdalam sam z nimi wszystkimi.
Coś kurwa jest nie tego. O, jeszcze... A, do nas dołączył max level, dobra.
Tak, w końcu, kurwa, łaskawie coś u nas? Niemożliwe, kurwa.
A, to wiesz, że może gadać, że to nic nie zmieni.
Nie, no może się odpali, będzie odpierdala, kurwa, tak? Niech kolega tam idzie, odpierdoli coś fajnego. Pierdala ściero. Co tam, Sakoren? Sakoren, co jest? Co jest? O, zgonik jest, ojej. No ja mówię, że Boba coś odpierdala w ogóle, nie?
Pierdolony śmieciu tym bobą.
O, nic, kurwa, nie dostał, tak było. Ściero jebana, kurwa. Mam porażenie, chodź. Wal. No jest, kurwa, frajer. Dobra, chodź chyba kombakiem do środka albo coś. Nie wiem. Palpatina tu mam. Zgon, kurwo, no. O, ścierwo.
O, Anakin pięknie odpierdala, podoba mi się. Ściera jest tym. Bobą do góry po prawej. No i widzisz, wykieruje na całą grę, jak widać. WD za mną, kurwa, help! No, kurwa, śmieciu, porażam wal. I co to, kurwa? S ci też ci, kurwa, napiszę S, ty kurwa, frajerze jebany, kurwa, S, kurwa, śmieciu. Ach. Gdzie on jest, kurwa? Strącam go, łap.
1 na 1, zobacz.
Kurwa, WD ci pizda napi... No kurwa, help, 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 help.
Nie mogę, biegnę, ale nie dobiegnę chyba.
Dobra, S.
Jestem.
Dawaj, dawaj, pod spodem jest. Będzie uciekać i kurwa, fraj, wypierdalaj, kurwa.
Lightsaber, pussy? Take lightsaber, pussy?
Just bad. Po lewej coś jest, uważaj, nie wychodź.
Oba, dostał 3 heady, ale żyje jeszcze. Co, chciałbyś duelek, Wuder?
Wuderek leży.
No niestety, kurwa, nie dostaniesz duelka.
To nie ta gierka, tak? Dobra, idę w lewo. Trzeba trzymać jakiś kurwa dystans.
No, padłem.
Elegancko. Kurwa macie bana ameba.
Mam tego łapę wreszcie. Gdzie ten Wuder? A tu jest.
Cofnij, cofnij, cofnij. Porażam, wal. Nie, no nie działa, kurwa, nic tej spierdolonej pseudogrze, kurwa, wypierdalaj śmieciu. Help. Co tam, wuder, co tam, kurwa, wuder, co tam, wuderek?
Tak mam, bo...
A, widzę, widziałem. Wypierdalam na zewnątrz. Czy ja tu jestem, kurwa, sam? No jestem, kurwa, sam.
Gdzie ty jesteś na zewnątrz?
Jest co, walne odrodzenie po prostu zaraz i chuj. Nie ma, kurwa, killa.
To dawaj, bo od nas się dopiero zrespili.
S jeszcze im napiszę. Dobra, idę. Chodź tu, może na ten resp. Cztery pizdy na mnie pójdą, myślą, że killa dostaną. Na pewno, kurwa, ta. Już wam daję, kurwa, killa. Wuderek. Wuderek, co jest? Mało HP się ma, ojej. Mol lezie, uważaj. O, już nie lezie. <laughs> Wuder na włazi. Cofaj do tyłu.
Bo dusi mnie.
No okej. Niech se dusi, kurwa, kolega. O, no elegancko. S, frajerze. Porażam. Wal. S. Cioty jebane. W kurwę trzeba czubakę być w chuj celnym, kurwa, z tego, wtedy robi damage, a tak to chuj.
Lewo coś strzela do mnie.
Widzę, widzę, ścierwo.
Gdzie uciekasz, kurwa, frajerze jebany?
Pierdala.
Ech. A ta Max pizda od nas wyszła, no to se kurwa wygraliśmy. Mhm. Kurwa po prostu. I zrobiję kurwa drugi level i chuj. Super kurwa gameplay.
Sorry. Matko no.
Po prawej. Kurwa za drzwi. O, nie macie o to kurwa. Przejebane. Okej. No i na niego poszli, kurwa.
Nikt do nas nie wbije.
Bił jakiś frajer, ale... Ech, jest niby trochę spocony, ale chuj. No i tak siedział zakampiony na tym i walił granat chyba im na ryj, jak będę wyłazić. Ojej, nie ma bloku. Od nich nikt nie wyjdzie, od nas mogą, nie?
No jak na pałę idzie, kurwa.
No i zdechnie zaraz, no i chuj.
Tym momencie. Nie, nie.
Czy wzięli snajpera, czy mi się wydawało? Boba na pewno. O, Boba chyba ląduje. A, nie ląduje. Co jest nagle, jak trafisz go, kurwa, tym pociskiem od, kurwa, czubaki, to oni nie lądują? Fajnie, kurwa, super.
Nie wiem, może trzeba dobrze do konia trafić, albo tym wzmocnionym strzałem, albo tym celowanym strzałem trzeba trafić, nie wiem.
Może ma jakieś cheating albo coś, kurwa, takiego fajnego, takiego, wiesz. No, kurwa, blok to już nie istnieje, nie, kurwa. O, kurwa, miny tu rzucił, chuj jebany. Z prawej śmieć, jebany, kurwa, pierdolony. Kurwa, zgon. Nie zgon?
Kurwa mać!
Srakorem?
Boba jebany, kurwa śmieć.
Widzę śmiecia pierdolonego. On nie ląduje, jak mu wypierdolę strzała. Nie, kurwa, nie i chuj. Jebany mol, kurwa, pierdolony śmieć jest jeszcze. Co jest mol, co jest, kurwa, jeszcze wykuca, śmieciu jebany, ojej. No trzeba na tym wejściu być, kurwa, nie? No kurwa, wszyscy i chuj. Super, kurwa, pięknie. Próbuj tego bobę. Dawaj, dawaj, dawaj. S.
Mam.
No, pizda ci jeszcze, kurwa, snajperka, kurwa. Bośka, kurwa, weźmie, nie zieśtraj się. Pod nami jest ta pizda jeszcze.
Mam go.
Dobra, S. I ten frajer, kurwa, jebany. Porażam? A, fajne.
A ja porażenie?
Po czasie go, kurwa, poraziło, nie? O chuj. Dobra. Śmieć, kurwa, jebany, pierdolony. Ja się cofam.
Ale nawet, kurwa, z tego max levela, żeśmy to ugrali w końcu jakoś, nie wiem. I byli mocni jak w kupie napierdali, kurwa, pojedyncze osoby, a tak to tak to już nie. Uważaj na prawą. Albo z D jesteśmy sami, okej. Dwóch to jest co najmniej, kurwa, gdzieś, nie? Za nami to jest ten frajer, kurwa, jebany. Pierdolony męd, kurwa. Tych dwóch go tam powinno sieknąć, skoro tam lezą, kurwa, niby.
Mhm. Możemy iść w sumie jest 14-2, więc...
A, już nagle go tam nie ma, nie? Wiesz, zaraz będzie, kurwa, <laughs> 2-0, kurwa, i Sakorę na środku.
Jezu, ten Kenobi, co on robi w ogóle? A zdycha, tak?
Pierdol otrzymuje jasno.
Na pałę idzie oczywiście, no.
Gdzie? A, bo oni, od nich wyszły pipki, kurwa, no. Dobra, odpalam dwójkę i dawaj.
Jeden wyszedł, no.
Porażam. Palputin, o, co jest Palputin? Palputin, co jest? Palputin, co jest? Palputin, co się stało? No kurwa, fart jebany. Ech. O, pak to do niej bił! Widzisz?
Zaraz trzeba spróbuję zabić.
<laughs> O. No ja nic nie mam, więc takie wyjście to jest, no. O właśnie. Porażam?
Nie marudź.
No kurwa mać jebana, no spierdalaj, no nie mogę się ruszyć, kurwo! O tym mówiłem, kurwa, o tym mówiłem i chuj. I masz, kurwa. Oczywiście, że i cała ta jebana redukcja się poszła jebać, kurwa.
Jest, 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 jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Gówno jest właśnie. O.
Jest, jest.
S. Napisać ten kurwa śmieciu. <sighs> 12 koła głupim czubaką, kurwa, to ten WDR ma 9. Fajnie. A, od nas wszyscy, kurwa, wszyscy chyba wyszli. Tych dwóch. Rotacja jak chuj była. <laughs> Well.